Witam w drugiej części naszego małego backstage'u. Dzisiaj będziemy wycinać naklejki na ploterze i przygotowywać całe zamówienie do wysyłki. To, co widzicie i słyszycie, to ploter w całej swojej okazałości. Muszę przyznać, że patrzenie, jak ten mały nożyk wycina kontury, jest mega satysfakcjonujące. Ploter swoje zrobił, teraz czas na ręczną pracę. Muszę zdjąć pozostałości winylu, tak aby zostały mi na macie tylko gotowe naklejki. Uwielbiam ten moment, gdy patrzę na gotowy produkt i ostatni raz sprawdzam, czy jakość naklejek jest taka, jaką chciałem dokładnie uzyskać. No to teraz pakujemy. Nie mam jeszcze wypracowanej metody, ale spróbujmy czegoś takiego. Każdy set naklejek wkładam w dodatkową ochronną folię i zaklejam tak, żeby nic się nie uszkodziło w transporcie. Tutaj mam taką podkładową kartę laminowaną na gorąco. Jako taki eksperymentalny produkt zastanawiam się, czy dodawać to do każdego pakowania, czy to dobry pomysł. Za to na pewno dobrym pomysłem jest dodanie kilku gratisów. Na sam koniec zostaje nam przygotowanie paczki. Wszystko składam w kartonowej kopercie. Na start ląduje mała karteczka z podziękowaniem i kodem rabatowym, tak żeby klient wiedział, że wszystko jest zrobione od serca. Zgrabnie układam wszystkie naklejki, kopertę zamykam i oczywiście naklejeczka. Koperta ląduje w kopercie bąbelkowej i żegnamy się z naklejkami, bo zaraz wyruszą w drogę do nowego właściciela. I gotowe. Czas przejść się do paczkomatu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.